Siemano, z tej strony Deny, to jest moje Hot szesnaście Challenge dwa, lecimy na double boostie, trzydzieści dwa wersy. Bo chcę, bo mogę i chętnie też pomogę. Dzięki Wężu za nominację, dzięki CREO Krzysiek za miejscówkę, za beat i za nagrywkę. CREO Klaudia, dzięki za pyszne kanapki. Lecimy, yo. Pożary, susze, pandemia, Boże, coś ty nam zesłał, a to pierwsza połowa dwa tysiące dwudziestego, nie mówię tu o matce ziemi, ona długo nas już dźwiga, wiem, brutalna jest, ale jakże sprawiedliwa, jak prorok Daniel. Też mam tę wizję, dawno włączyłem myślenie, wyłączyłem telewizję, bo tam ciągle puszczają nam fajerwerkowe pranki, jest głośny show, lecz wisi dymi zapach siarki, informacje polityka, nie z T V-ka, to z głośnika, jak petardy robią hałas, a nic z tego nie wynika. Kontrola w domu, chcesz tego więcej? Kwarantanna na chacie, weź ten czas na refleksję, wolność kobiet czy wybory ciągle grają w państwie miasta, myślisz, że się poprawi? Patrz, kaktus mi wyrasta, covidem zbudowano nam socjalną barierę, trzymaj dystans od innych, ja mam dystans do siebie, mówiąc idziemy słuszną drogą, w prawo wchodzą lewą nogą, ty masz syndrom Pinokia. Ha, wierzysz, że pomogą, który kabel dziś naruszy, ci saperzy toczą kłótnie, ile trzeba kogoś tyrać, zanim w końcu wybuchnie. Niby wszystko naprawiają, mam już dosyć tych orędzi, niech wymienią swe toolboxy, bo brakuje im narzędzi. Ty i cała twoja pensja oskubany się rozmienia, że jak wartość pieniądza. Nigdy się nie zmieniam, nie wylewam łez jak Werter, wiesz, to wszystko są truizmy, szukaj prawdy w dobrych źródłach, nie pij w opór ich trucizny. Aby w życiu się odnaleźć, trzeba zgubić w końcu siebie, telewizja i mass media, wiarę w ludzi ci pogrzebie. Dziękuj tym, co cię tyrali i mówili, spadłeś nisko. Po dogłębnej analizie skumasz ziomek, mogę wszystko. Piona bracia, Poleż, dałeś mi widzieć te fakty. Nie mówiłem ci już wtedy? Kompleks Kasandry. Yo. Okej, zabawa zabawą, ale nie zapomnijmy o całej akcji, także link do zbiórki znajdziecie klasycznie pod filmikiem. A tymczasem ja chciałbym nominować Maćka Zajdę, Karola Polskiego, e, Pawlika One Love, Młynarz Brothers z Sebastianem na czele. E, chciałbym nominować moje dwie koleżanki ze szkoły aktorskiej, Paulina Łaba-Torres i Paulina Grochowska-Stekla, super wokalistki. E, chciałbym nominować Kamila Półtoraka z Sick Modów i Patryka Nemskiego, chłopaki, czas odświeżyć swoje skille. Mój ekipowy brat Stanley, nominacja leci do ciebie, nominacja dla Quantiego, kolejna nominacja dla Kiedro, stand-uper Kiedro, a także Pamela i Mateusz z Fit Lovers. And the last one, international nomination goes to Mirai Sina from France. Now is your turn, brother. Let's go!